Sobie zakładamy i w tym sposobem was serdecznie witam w kolejnym odcineczku z crossa. Dzisiaj inną trasę obierzemy, bo są żniwa. Więc no, wolę tutaj nie przeszkadzać nikomu. Ale odpalamy sobie pizika. W ogóle podobają wam się? Kupiłem se, zamontowałem wczoraj. Nie wiem. Moim zdaniem spoko wyglądają. Plan jest na dzisiaj prosty, aczkolwiek całkiem krótki. Się przejadę parę razy, coś tam pogadam. Może o celach na tym oto kanale. Więc tak, ogólnie cel jest taki, żeby wbić trochę subów. Zacznę robić jakieś live'y. Na TikToka też zapraszam, Papryczkagames. Tak samo praktycznie. I no. I będziemy sobie, ja będę w każdym razie jeździł tutaj. W przyszłości, jak już nabiorę większej wprawy w jeżdżeniu, mam zamiar jeszcze jeździć szybciej, w więcej miejsc, bo no będę mógł, bo będę umiał. Nic nie jedzie, można. Cholera, co jest? Aha, zakręcone. Ej, znowu miałem zakręcone paliwo, nie? Ja pierdzielę. A ja jestem inny jakiś, nie? Ciągle zapominam tego paliwa odkręcić. No ale sobie tutaj dojadę, bo dalej tam czasami policja stoi. Nie żebym ich nie lubił albo coś. Nie makowca se raz albo dwa zjedliśmy. Ale no. W ogóle se ssanie wyłączę. Albo jednak nie wyłączę. Dobra. No.
I teraz tak, pierwsza rzecz. Do osób, które oglądają i mieszkają tutaj w okolicach albo coś. Ja nie jestem osobą, która wjeżdża na pola albo coś takiego, bo nie jestem głupim ani nikim takim. Ej kurde, ja mam flashbacki z tego, jak flata miałem. Ja się kurde boję, nie? Se sprawdzę, bo naprawdę, ej. Nie, dobra, flaka nie mam. Po prostu ja jestem inny. No. Ale nie jestem osobą, która wjeżdża na pola albo coś, bo jeden, nie mam doświadczenia, a dwa, nie jestem jakiś bezmyślny, nie? Ja nie dbam tylko o swoją wygodę i dobrą zabawę. O innych ludzi też dbam. No i ogólnie mogę wam podać województwo wielkopolskie, więc jak ktoś, nie wiem, nie ma też z kim jeździć i mieszka, to ja zapraszam. Można napisać w komentarzach, w komentarzu, potem możemy się na Discordzie zgadać. Więc tutaj na spokojnie. Ja sobie teraz będę skręcał. I tutaj już mój stopik. No nie stopik, ale zjeżdżam. O, tu moja ziemia jest. Właściciel, mój dziadek mi powiedział, że tutaj mam nie pruć, to nie pruję. Nie wiem, ja bym powiedział, że teraz tak ze 25 jadę, nie? Więcej nie. Ale całkiem przyjemnie, tak się też przyjemnie jeździ mi w każdym razie, nie? I no. W ogóle napiszcie w komentarzach, co wy byście chcieli zobaczyć na tym kanale. No to tak trochę głupio, prowadzę kanał i nie wiem, czego ludzie ode mnie oczekują i widziałem, jeden typek na TikToku napisał mi, żebym więcej nagrywał. No to jest dla tego typeczka, bo w sumie pewno po 5 odcinkach, jakby mi tego nie napisał, z, no umówmy się, raczej małymi wyświetleniami, bo ja to tam za dużo nie będę miał.
Na YouTubie w sensie, nie na TikToku to średnio tak ze 350 mam, więc no jak na TikToka to w sumie mało, ale mi to wystarcza. Przynajmniej filmy trafiają do ludzi, którzy rzeczywiście chcą to widzieć, bo ja tam w sumie rzadko daję hasztagi do moich filmów i no. I w sumie tyle. Niedługo jeszcze sobie ten motogodzinomierz, ja to tak nazwę. Wiecie, że to mi mierzy, ile motogodzin mi silnik chodził. No więc to też sobie kupiłem już i niedługo zmiana oleju i będę sobie to instalował. I będę wiedział. Odcinek ze zmiany oleju, właśnie instalowania tego też będzie. Bo myślę, że jak będę zmieniał olej, to może pójść bardzo dużo źle. Czy wiecie, na przykład, nie wiem, upuszczę tego. To coś, co się zakręca, żeby nie leciał olej. I ja to pewno upuszczę do tego oleju, nie? Albo coś. Albo czegoś zapomnę i będzie engine kaput. I będzie niefajnie. Dla mnie, dla was będzie fajnie. Kurde, ej. Ale to no, ała! Ale mnie to boli, nie? Bo ja mam plecak i to widać tutaj, że mnie pyrtają te jakby pasy od tego i to kurde boli. Się mówiąc szczerze nie spodziewałem, że to będzie bolało. Ale boli! Trochę mocno już. Nie wiem czemu, ale boli. No w sensie te końcówki są takie kurde twarde, jak jasny pieron.
Dobrze, że już skończyłem grać w tego Forzę czwórkę, bo kiedyś, ile tak, no z rok temu mniej więcej, ja cały czas grałem we Forzę, nie? Dosłownie to była jedyna gra, w jaką grałem, żadnej innej. No i jeszcze raz na jakiś czas GTA. Ale to dosłownie tylko w sumie po to, żeby sobie podriftować albo na kole motorem pojeździć, bo tam fajnie się jeździ i te stunty się robi. Trójeczka. No i se grałem, ale ja kurde nie? Raz z mamą jadę gdzieś tam samochodem. Naszym w sensie, nie wiesz, że jej. Sobie jedziemy. Ja tak mamie mówię, nie? Ej mamo, ty po złej stronie jedziesz, nie? A ona mówi, chłopie, w Polsce jesteśmy, przecież tu się po prawej jeździ. A ja mówię, a no, bo ja za dużo już w tą Forzę gram, nie? I nie wiem, tak ze 3 miesiące później serwery na PC-ta wyłączyli, nie? Ja byłem załamany, bo kurde, ja lubiłem sobie na przykład, kurde, ale to boli. Nie wiem, w eliminatorka pograć albo coś. I to kurde, bardzo się przyjemnie grało. A bez tych online'ów, nie wiem, bez wyzywania kogoś na ten, bez wystawiania niczego na sprzedaż, bez skupywania z rynku, bez pobierania tych wszystkich malowań, to tak do dupy w sumie, nie? Bo to był moim zdaniem cały sens tej gry, żeby się dobrze bawić, a ja nie lubię z jakiegoś dziwnego powodu robić czegokolwiek w single playerze, nie? Dlatego, nie wiem, na przykład na piłkę nie idę, bo nie mam z kim grać. I to w sumie takie trochę smutne jest, bo kiedyś to było tak, że se z kolegą, nie, dzwonisz do niego, mówisz, ej ziomo, idziesz? On mówi tak, no i se kurde idziecie pograć w piłę, pojeździć na rowerkach. I było fajnie, a teraz to w sumie nic. Ja mówiąc szczerze, już mi się znudziły gry komputerowe i se tak myślę, no kurde, ja w to lato to będzie mi się tak nudzić, że muszę coś z tym zrobić, nie? No i se kupiłem ten motor. Chociaż namawiałem rodziców na jakikolwiek w ogóle motor. Od chyba... O Jezu, tego, jak on miał... O, no, ja mam problemy takie trochę z tym zapamiętywaniem nazw miesięcy. I ja od listopada ich prosiłem i zaczęło się na Yamaszce TZRC, bo ogólnie w planach miałem Robienie prawka na 50, nie? Na AM, bo nie chciałem sobie robić prawa jazdy na... Nie prawa jazdy, przepraszam, tylko tego, karty motorowerowej, tylko, no, tylko właśnie chciałem to AM, bo AM ma trochę większe to ograniczenie prędkości, a w karcie motorowerowej nieważne co se wezmę, w sensie nieważne jaką 50, to i tak będzie, musi jechać maksymalnie 45. No i w sumie to tak trochę trudno jest znaleźć coś, co jedzie tylko 45, bo w większości 50 to na zablokowanym w ogóle to 50 ci pojadą, nie, a nie 45. I tak jak mi będą sprawdzać, chociaż w sumie ja mieszkam na jakimś zapizdowie, więc no, nie ten, raczej nie mają takich maszyn do sprawdzania, ale jakby jednak mieli, no nie, no to wiesz. No to wtedy mam przesrane, nie? Chyba że mi darowali to 5 na godzinę, bo w sumie policja u mnie w mieście to tak całkiem spoko są, nie? I oni tam, wiesz, ja kiedyś w nocy się na korki z Polaka spieszę, nie rowerem, bo już dosłownie miałem na 18 i wyjechałem o 17:55, a żyję od pani tam ze 2 kilometry, nie? Ze spokojem od niej. I ten. No i kurde, jadę, jadę i straż miejska, nie? I ja przejeżdżam, bo się kuźwa spieszę, nie? Jakiś stary chłopek siedział za kierownicą takiego... A już nie pamiętam, to chyba Peugeot był. No chyba tak, Peugeot. I on siedział za kierownicą tego Peugeota. Ja przejeżdżam, nie wiem, on jeszcze ze 20 metrów ode mnie był, od tego, od pasów znaczy się. I już zahamował tak gwałtownie, nie? I ci panowie,